Hej, dzień dobry, witam w kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na cały dzień jedzenia. Jest to taki spontaniczny, weekendowy dzień, bez większego planowania. Dajcie mi znać proszę, czy wolicie takie y, filmy, czy wolelibyście na przykład y, jadłospis z wyliczoną kalorycznością, z przepisami. Y, jaka wersja Wam się bardziej podoba. Zapraszam do oglądania i czekam na komentarze. Dzięki.
Na śniadanie dzisiaj czekoladowa budyniowa owsianka z pietruszką i na wierzchu mam rozmrożone borówki z, wymieszane z naturalnym skyrem i posłodzone erytrytolem. No, zabieram się za jedzenie.
Zabieram się teraz za przygotowanie brownie z fasoli. Ja będę piekła w takiej małej foremce, więc jeżeli chcecie użyć większej, to po prostu trzeba podwoić wszystkie składniki. Ja będę używała czerwonej fasoli. Mam tutaj puszkę czerwonej fasoli, dokładnie opłukaną, dwadzieścia pięć gram masła migdałowego. Możecie użyć każde inne masło orzechowe lub ja bardzo często również używam zamiennie po prostu oleju kokosowego. Dwa jajka. Mam dwadzieścia pięć gram naturalnego gorzkiego kakao, trzydzieści pięć gram erytrytolu, pół łyżeczki soli, pół łyżeczki proszku do pieczenia, jeden banan i mam tutaj takie ziarna kakao, które sobie rozdrobnię trochę i dodam na końcu. Zaczynamy. Wszystkie składniki wrzucam do miski i będę blendować oczywiście bez tych ziaren na początku. Wszystkie składniki są już w misce, a te ziarna kakao sobie po prostu trochę rozdrobniłam i teraz blenduję takim blenderem, żyrawką wszystko na gładką masę. Ok, wszystko zblendowane na gładką masę i teraz wrzucam sobie te y, ziarna kakao i teraz już tylko przemieszam to łyżką. To jest moment, jeżeli chcielibyście dodać sobie na przykład rodzynki albo pokruszone orzechy, też super się tutaj sprawdzają. Przekładam sobie masę do formy, nagrzewam piekarnik na sto osiemdziesiąt stopni i wstawiam. Będę piec czterdzieści pięć minut, myślę, może pięćdziesiąt, zobaczymy, będziemy sprawdzać. Piekarnik nagrzany, także wstawiamy i czekamy. Będę w trakcie sprawdzać. Upiekło się pięknie. Zaraz ukroję, zobaczymy, jak wygląda w środku. No, w środku jest bardzo ładne, wilgotne, mięciutkie, pyszne, słodkie. Jam.
Na obiad zupa jarzynowa z kaszą jaglaną, brokułami, ziemniakami zwykłymi, batatami, marchewką, pietruszką, czerwoną soczewicą. Co tam jeszcze? Chyba tyle. Więc w ramach podwieczorku trochę słodkości.